Tato okropnie fajny facet. Nie chciał draki, więc dzieciaki wziął na spacer. Dobrze z tatą mi śpiewamy. Dobrze z tatą mi. Teraz pewnie dla ochłody zaprowadzi nas na lody, zimne lody, lody dla ochłody. Zimne lody dla ochłody, to jest myśl. Choć nasz tata robi strasznie duże kroki i nie patrzy wcale na nas, lecz obłoki. Dobrze tato mi, dobrze tato mi. Śpiewaj, Natalia! Teraz pewnie dla ochłody zaprowadzi nas na lody, zimne lody dla ochłody. Zimne lody dla ochłody, to jest myśl. Brawo, podobała się ta nuta? Będą lody?
Będą, będą.
I jeszcze dla mamusi piosenka i kwiatuszki dla rodziców.
I co śpiewaj dla mamy?
To nie?
Śpiewamy, mamusia stoi przy nas. Wszyscy, ostatnia piosenka, dobra? I już koniec, okej? No to z całej siły, kto potrafi głośniej, zobaczymy nagrody. Aha.
Nagroda będzie. Pójdzie zaśpiewać?
Mamusia stoi przy oknie, mamusia oczy na oknie.
To śpiewaj dla mamy, a nie telefon.
Mamusia milczy i patrzy na ziemię, pewnie ma jakieś zmartwienie.
Telefon.
Zrobiłam dla niej te oczy, a ona wcale nie patrzy. Przyniosłam w słodku orzeszka, a ona się nie uśmiecha. Usiądę sobie Przy mamie Mieszko, obejmę ją mocno rękami i tak jej powiem na uszko: mamusiu, moje jabłuszko, mamusiu, moje słoneczko, mamusia uśmiechnie się do mnie i powie: moja gwiazdeczko.